Chciało zniknąć, albo coś to se ruszy tym paluszkiem wtedy.
To tutaj na tym.
No, i żeby się
No bo nie wiem, czy tego.
No,
Państwa, mamy już transmisję, bardzo proszę o ciszę.
Dobra. Dzięki.
Proszę Państwa, witam wszystkich. Otwieram 20. sesję Rady Gminy Kamionka ósmej kadencji samorządowej. Jest to jednocześnie pierwsza sesja prowadzona w trybie zdalnym. Witam serdecznie wszystkich Państwa radnych. Za chwileczkę odczytam listę obecności, żeby sprawdzić kworum. Witam bardzo serdecznie pana wójta gminy Kamionka, pana Karola Łukowskiego. Witam zastępcę wójta, pana Grzegorza Szymanka. Witam panią skarbnik Jolantę Szymanek. Witam pana sekretarza Tadeusza Zwolińskiego. Witam panią kierownik Biura Obsługi Szkół Samorządowych, panią Magdalenę Bogusz. Witam panią Weronikę Mądro i pana Marka Misztala z obsługi Rady Gminy Kamionka. Witam również wszystkich mieszkańców, którzy oglądają naszą sesję online. I w tej chwili przeczytam listę obecności, żeby sprawdzić, ilu radnych jest na sesji obecnych. Białek Anna.
Jestem.
Bielak Marek.
Jestem.
Bogusz Sylwester.
Jestem.
Cieszko Michał. Grymuza Ewa jestem. Kabała Maria.
Jestem.
Michałowski Michał.
Jestem.
Mitaszka Sławomir.
Jestem.
Mitrus Henryk. Mitrus Ryszard.
Obecny.
Patrzylas Ryszard. Powałka Ewa.
Jestem.
Robak Krystyna.
Jestem obecna.
Wiciak Jerzy.
Jestem.
Zbita Gabriela. Zbita Gabriela.
Nie słychać mnie?
Teraz już słychać, wcześniej nie było.
O, dobrze.
Pani Zbita obecna.
Obecna, obecna.
I stwierdzam, iż na 15 radnych obecnych jest w tej chwili 13, co stanowi wystarczające kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa chce wnieść uwagi do porządku obrad przedstawionego Państwu, który Państwo otrzymaliście w formie pisemnej?
Jeszcze raz pytam, czy ktoś z Państwa chciałby wnieść uwagi do porządku obrad?
Pani Przewodnicząca, jeśli można, chciałbym wnieść zmianę do porządku, prośbę o zmianę do porządku obrad.
Tak? Bardzo proszę.
Przepraszam, ale kłopoty techniczne nam wypadły, więc musiałem się przesiąść do pana Grzegorza. Jest prośba z mojej strony, aby w punkcie szóstym zamienić, zdjąć z porządku obrad rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie ustalenia regulaminu wynagradzania nauczycieli
Prowadzonych przez gminę Kamionka
szkół prowadzonych przez gminę Kamionka, z uwagi na to, że przy uzgodnieniach z związkami zawodowymi pojawiły się zmiany, propozycje zmian w tym regulaminie, więc chcemy dostosować przynajmniej w części do uwag zgłaszanych przez związki zawodowe.
na to,
Dlatego chcielibyśmy ten dokument dopracować, ponownie uzgodnić i dopiero przedłożyć Państwu do uchwalenia.
Miało się.
Natomiast w tym punkcie proponuje się wprowadzenie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na rzecz PGE Dystrybucja S.A. Oddział Lublin. Ten punkt dotyczy skablowania części linii powietrznej należącej do PGE w miejscowości Kozłówka, ale o tym byśmy zreferowali w późniejszym czasie.
Wprowadzenie uchwały w sprawie ten punkt dotyczy sprawowania części
I bardzo proszę o przyjęcie, o zgodę na przyjęcie zmiany do porządku obrad.
Dobrze, proszę Państwa, gdzieś u Państwa w tle albo gra jakieś radio, albo ktoś u Państwa mówi gdzieś.
Bardzo proszę o przyjęcie zmiany.
Bardzo proszę, jeżeli jest taka sytuacja, bardzo proszę o wyciszenie wszystkich urządzeń, bądź też dlatego, że bardzo słabo słyszymy. Proszę Państwa, ja ogłaszam kilkuminutową przerwę ze względów technicznych.
Ewa? Ewunia?